Słuchaj, dziewczyno, on się nie domyśli. Jak mu nie powiesz wprost, czego oczekujesz, jak nie weźmiesz tego faceta swojego, weźmiesz go na kanapę i jak nie powiesz mu tego prosto w oczy, co jest dla ciebie ważne w związku, w relacji i czego potrzebujesz, żebyś była szczęśliwsza na co dzień, to on się nie domyśli. Nie domyśli się, bo on nie widzi sugestii, on nie widzi fochów, on nie widzi tych delikatnych rzeczy, które robisz, które mają mu podpowiedzieć, a on będzie za to bardzo wdzięczny i szczęśliwy, jak powiesz mu wprost. Bo faceci to naprawdę proste istoty. I większość z nich, naprawdę większość, spełni twoje oczekiwania. Dlatego twoje wyzwanie na dziś. Posadzić swojego faceta na kanapie, stanąć przed nim, przygotować sobie na kartce to, co chcesz mu powiedzieć i powiedzieć mu. Tylko uwaga, w pierwszej kolejności, jeżeli chcesz coś zacząć wymagać, to najpierw sama musisz te wymagania spełniać. Więc na początku, zanim to zrobisz, powiedz: kochanie, co mogę dla ciebie zrobić? Co mogę polepszyć w sobie, w naszej codzienności, żebyś był szczęśliwszy? Powodzenia.